Dzień dobry, mamy dzisiaj dwudziestego piątego lutego, jest poranek. Dla mnie ostatnie dni były dosyć pracowite. Znajdujemy się standardowo na starej części. Pies już idzie do swojego lokum się przespać. Dobra, moi drodzy. <clears throat> Plan jest osiągnięty. W końcu udało się zrealizować to. I tak już wczoraj, jak sobie tutaj przyszedłem, tak na chwilę siadłem, tak jak teraz, i mówię do siebie, w końcu udało się to zakończyć, zrealizować do cna. W końcu dla mnie to była jakaś tam lekcja, nie? Pod tym względem. Ja tam nie mówię tutaj, żeby się afiszować, czy, czy jakoś inaczej chwalić, czy w inny sposób, no nie wiem, prokreować to, co robiłem, ale ja sam tak do siebie mówię, w końcu to była dla mnie konkretna lekcja tego wszystkiego. Jeszcze teraz przed chwilą tam gdzieś tam uzupełniałem sobie silikonem, wiecie, żeby nic tam nie zaciekało i takie tam rzeczy ogólnie. No ale udało się, jest zrobione. Lustro, szafka na ciapki. Jeszcze tutaj co wieszak będę musiał kupić. Nic na razie takiego nie znalazłem, co by mnie interesowało. Lustro osiemdziesiąt pięć na chyba sześćdziesiąt pięć, coś takiego jest. To wiadomo, deptaczki na buty, uciekacz, listwy. To robiłem ostatnio takiej dużo drobnej, mocno roboty. Wczoraj montowałem drzwi. Jeszcze miałem problem trochę z zawiasami, musiałem je podcinać. No ale wyszły wyśmienicie, jak zwykle. Palcem idzie zamykać, także. Ach, tak to wyszło, nie? I pomyśleć, ta stara część i ta nowa część to są zupełnie dwa różne światy. No ale teraz będziemy się skupiać na innej robocie. No i trzeba, powiem wam tak, zrealizować to, co trzeba zrealizować. Na to przymknąć oko, machnąć ręką. Yy, no i będziemy się i za to brać. Już jechać z tematem.
Dosyć konkretnie. Dobra. Myślę, że chyba tak sobie to zakończymy. Właśnie takie podsumowanko względem tego, co miałem dokończyć. Co prawda jeszcze muszę odkleić z taśmy, znaczy no gniazdka z taśmy. E, jedno i drugie je tam domontować tak jak powinno być, bo one są tak po prostu wstawione, nie? To jeszcze mam zrobić i w sumie tyle. Wszyściutko tutaj mam porobione na chwilę obecną.